Kryzys finansowy w Polsce będzie miał troszkę inny przebieg niż na świecie. Po pierwsze, nie dotknie banków, dotknie raczej firm produkcyjnych. Może się to stać na dwa sposoby. Po pierwsze, gospodarka będzie zwalniała, w związku z tym wszystko będzie zwalniało. Po drugie, drugim takim ważnym aspektem jest jednak to, że Polska produkuje dobra średniej klasy. W związku z tym wielu ludzi na Zachodzie przerzuci się z dóbr luksusowych na dobra średniej klasy. W związku z tym nie stracimy na tym aż tak bardzo, jak się wydaje. Co to znaczy dla branży HR-owskiej? No cóż, tnie się wszystko to, co nie musi być zrealizowane w tym momencie dla dobra produkcji. Czyli oznacza to, tniemy tak naprawdę reklamę, tniemy public relations, tniemy także szkolenia. W efekcie będziemy pracowali więcej, w efekcie będziemy zarabiali w branży HR-owskiej mniej i w efekcie musimy się do tego naprawdę dobrze przygotować. Co oznacza to dla przeciętnej firmy działającej na rynku szkoleniowym? Że kontrakty będą mniejsze, że ich uzyskanie będzie wymagało większego zaangażowania, że obroty się nam zmniejszą przy mniejszych kontraktach i być może większej ich ilości. Oznacza to też, że musimy wszyscy bardzo mocno dokonać zmiany. Najbardziej kluczowym przykładem tego, co nas czeka i czego powinniśmy się spodziewać w najbliższym czasie, jest bardzo słynna ostatnio w mediach wizyta trzech prezesów firm motoryzacyjnych amerykańskich z Detroit w Waszyngtonie. Polecieli po pieniądze podatników amerykańskich. Jednak każdy z nich poleciał po nie własnym, prywatnym samolotem. Nie wpadło im do głowy, że wtedy, kiedy sięga się po pieniądze, bo jest zmiana, bo jest kryzys, trzeba zacząć zmianę zachowania od samego siebie.